Szanowni Państwo, na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz statutu gminy Lędziny otwieram nadzwyczajną sesję Rady Miasta. Witam serdecznie Wysoką Radę, witam radnych, witam Panią Burmistrz Krystynę Wróbel, witam Panią Skarbnik Urszulę Ruską, witam Panią Sekretarz Joannę Bartowską-Kopyś, Pana mecenasa Ossowskiego, który będzie czuwał nad prawidłowością podejmowanych dzisiaj uchwał. Owczar, przepraszam, przepraszam. Witam zaproszonych gości, witam naczelników, witam przedstawicieli prasy. Szanowni Państwo, sytuacja jest dzisiaj wyjątkowa, dlatego posłużę się tutaj statutem Gminy Miejskiej Lędziny, paragraf czternasty. Paragraf trzynasty, punkt drugi. W przypadku nieobecności przewodniczącego i niewyznaczenia wiceprzewodniczącego zadania przewodniczącego wykonuje wiceprzewodniczący najstarszy wiekiem. Z tej racji dzisiaj prowadzę tą nadzwyczajną sesję. Przypomnę, że spotkaliśmy się tutaj w jednej tylko i wyłącznie sprawie. Przeczytam porządek dzisiejszej sesji nadzwyczajnej. Punkt pierwszy otwarcie. Punkt drugi podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków w gminie Lędziny dla Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej Partner Spółka z o o. Punkt trzeci zakończenie. Tutaj do wniosku mam uzasadnienie, podstawę prawną. No i tutaj znowu muszę posłużyć się statutem. Już tu Państwu daję. Statut Gminy Miejskiej Lędziny, paragraf dwudziesty ósmy. Rada może rozpocząć obrady tylko w obecności co najmniej połowy swego ustawowego składu. Przeczytam tylko, powiem tylko, że w dniu dzisiejszym na, na posiedzeniu nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Lędziny są obecni tylko radny Arkadiusz Kula, radny Robert Żmijewski, radny Janusz Gądzik, radny Tomasz Kwoka, radna Alina Sinder i radny Edward Urbańczyk. W związku z tym, że nie ma kworum, Szanowni Państwo, nie mamy żadnej możliwości, aby procedować w dniu dzisiejszym. Nie pozostało nic innego, jak zakończyć dzisiejsze posiedzenie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Lędziny. Dziękuję wszystkim, dziękuję władzom miasta.